Mamy złotówkę z tego. Mamy butelki.
Widać go?
Butelki są.
Ciągnij w stronę Wojtasa. Powoli.
Patrz.
Prawo.
Cześć, cześć.
Na dół trochę. Jak tam?
Ja w sprawie.
No co jest?
Można powiedzieć?
No mów, mów.
Można powiedzieć?
No mów.
No.
Spokojnie.
Ja w sprawie.
Jakiej?
Dobra. Można powiedzieć? Ja w sprawie.
No mów, mów, śmiało.
Weź tą butelkę tam.
Ja w sprawie 50 groszy.
O, to biedno u nas.
Aha. A jakieś... Aha, dobra. A ja w sprawie. A jakieś butelki jakieś są?
No dobra, dobra.
Nie?
Nie, nie ma.
No.
Nie ma, rozjebane wszystko.
Aha. A zbieracie butelki?
O.
No, czasami. Jak zdrówko?
Sienko.
He?
Sienko.
No to chujowo.
Chujowo. A, ja przyszedłem się tylko zapytać.
No.
Możesz zapytać? Aha.
Śmiało, śmiało.
Zbieracie butelki?
Czasami.
Aha. Czasami. A dzisiaj?
To zależy. Czy pieniądze mamy.
Czy co?
Pieniądze. Cash. Money.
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 Aha.
For money.
Biedny kraj jesteśmy, Polska to... Chujnia.
A, mamy. Bo ja tutaj szłem.
No.
Ja tutaj dzisiaj szłem.
No, dogo.
I co jest?
Nie wiem, czy ja to pamiętam, ale szłem tu.
Jak szłeś?
Nie wiem, chyba z dołu. Ale ja tutaj przez lasek szłem. Ja się pytałem, no, ja się pytałem o butelki.
Szedłeś?
Mówi, że mi zostawi. Ja tutaj przez lasek dzisiaj szłem.
My ich nie znamy.
Jakieś kutasy.
Cio.
Co gdzie? Wszędzie, kutasy są wszędzie.
Wiem, ale to chyba ty byłeś.
Ja? Jak chcesz, to bierz, śmiało.
No, ja przyszedłem tylko spytać się o butelki.
Chcesz, to bierz.
Nie krępuj się.
Słucham?
Możesz brać.
Tak?
No.
A to chyba nie wiesz, nie?
No bo to tak wiesz, poezja.
No.
Po maturze jesteśmy, to mamy tego, takie.
Wizję mieliśmy.
Ładna to poezja.
Tak skowyrnie.
Trzeba iść jeszcze po jedno piwko, więc...
Ile można?
Do bólu. My na rezerwie.
Graliśmy przed chwilą w piłkę, więc trzeba uzupełnić napoje.
A da radę wymienić na harnasia?
A to nie wiem, to w sklepie.
Na butelkę.
Tak?
No.
O kurwa.
Na samą butelkę czy da wymienić harnasia? Bo ja się tylko przyszłem zapytać ogólnie.
Na samą butelkę to wątpię.
To zależy, nie?
To znaczy na pustą butelkę czy da się wymienić na harnasia.
Aha.
A co, chcesz deala zrobić?
Grilla. Nie, chciałem wymienić tą na harnasia. Jakby dało radę.
To co, pierdolniemy tego? To weź.
Trade'a? Trade?
Oj kurwa.
Wymiana taka.
No to ładnie, to ładna piłka.
No.
Transmarket.
Transmarket. I pasuje ładnie, nie? Teraz.
No.
Trzeba podkreślić tak.
Teraz no, by się przydało jakoś to podkreślić. A z tej i z tej strony takie dwa palce, co tam sądzi? Bo ja...
Kokaina.
Kokaina, money.
Money for money. Kokaina for money.
Kokaina for money, money. Ciężka sprawa, nie?
No.
Ale co o tym sądzisz?
Myślę, iż to jest wytwór artystyczny z naszej strony. Po maturze tak, wiesz.
No właśnie, widzę, że to jest wytwór.
Natura w konfrontacji ze szkłem.
Trochę podkręcę, a zobacz. Kurwa.
No właśnie.
Eksponuję piękno tych butelek.
Pięknoty butelek.
Jakieś pieniądze bym mógł za to zgarnąć w sumie, nie? Za takie kurwa dzieło.
No to jest eksponat, to by mogło iść do muzeum czasami, ale przecież brakuje tu jeszcze jedna, skoro jest haczyk.
Przyprowadźmy tu jakichś ludzi.
A to kasztelan to by spierdolił kompozycję.
Spierdoliłby i to masakrycznie. Kasztelan by spierdolił.
Kasztelan ma też do tego, że spierdala.
Spierdala.
Ale zobaczymy, nie?
Tatra.
Patrz ty.
Nie, spierdala
Mówisz?
O Jezu!
kompozycję.
Chuj straszy.
Tatra to już w ogóle by spierdoliła.
Tatra to jest pedał do szczania.
To musi być harnaś.
Tak myślisz?
Kasztelan spierdala kompozycję.
Jesteśmy gotowi to zrobić?
To jest właśnie kompozycja.
Oddać butelkę dla sztuki?
A może Lech Pils tutaj?
O!
Ty kurwa, popatrz.
Gdzie Lech?
To wyższa półka.
Patrz ty.
To zostawmy go w środku może.
Lech Pils. To akurat już widzę tu trzy haczyki. No, ale nie wiem, czy to nie spierdoli sytuacji, ale...
Oj chujowo, chujowo.
No właśnie widzę to.
No, może daj koneserowi, może da radę.
No właśnie, Wojtek.
Nie, jebać, jebać.
Wojtek, może kolega...
Nie ma co niszczyć sztuki.
Kolega może spróbuje.
Ale kompozycja wspaniała.
Spróbujesz nam pomóc? Może coś jeszcze stworzymy z tego.
To jakaś dzieło sztuki.
Tak to jest z młodzieżą polską, to nas drzemie taki artystyczny, wiesz, motyw.
Nurt.
Ale kasztelan spierdala kompozycję, nie?
No, a harnaś pięknie, to trzeba jeszcze podszlifować.
Andrzej, harnaś piękny. Podszlifować, ale nie ma czym.
Zaraz bożkę przyniosę. <laughs>
Aż tak ostro, że...
Tak, te końcówki tu tak.
Spytaj się, co robisz w życiu.
Tak by mogli być lepsze zeszlifowane.
Zobacz to.
A ogólnie co robisz w życiu?
O co mu chodzi?
No, czym się zajmujesz?
On jest najebany.
Co robisz w wolnym czasie?
Najebany.
Zajmujesz się czymś może?
Bo my szukamy bratniej duszy do takiego właśnie twórstwa dobrego.
A czy to trzeba się czymś zajmować, człowieku?
No właśnie nie, my też nic nie robimy, tylko pijemy.
My się opierdalamy.
Też nie.
No i pytamy się, jak nic nie robisz, możesz z nami projektować takie ładne drzewka.
Za to można niezły gruby hajs wykosić.
No, kompozycja jest.
No jest, jest, kurwa, taka pozytywistyczna.
Właśnie.
Kasztelan by spierdolił, nie?
Tak, tak.
Kasztelan to młoda Polska.
No i by spierdolił kompozycję ta młoda Polska.
Nie, to romantyzm taki, wiesz, Mickiewicz, te sprawy.
Mickiewicz, Kopernika,
No.
Elvisa Presleya, coś tam tego, nie?
No.
Boba Marleya.
Hitler, nie? Tam Stalin.
Nie, to kutas.
Ale coś tam,
Coś z tego powstanie. Mam nadzieję, że ktoś to dostrzeże.
coś na pewno po jakimś czasie.
Ale dobra kompozycja.
Jest, jest, jest.
Ale kasztelan spierdala, nie?
Kasztelan, mówię, chuj, no. Tak samo lew.
A puszka od Harnasia może coś ten?
No, w sumie jest harnaś.
Myślisz, że puszka?
Nie sądzę, jest za miękka.
A
Ale harnaś jest. Polski.
Harnaś jak harnaś, ale za miękki.
To równowagi trochę, miękkie,
To można...
No to będzie taki trójkąt, no.
twarde.
Trzeba stworzyć coś z tym.
Dwa twarde, jedna miękka. O, jest zajebiście.
No to już jest jakaś kompozycja, ale chujowa, tak myślę.
Taki trójkąt pitagorejski.
Takie pitagorajski. Ale coś mi czegoś tu jakby jeszcze brakowało. No nie wiem czego.
Pitola.
No, może nie.
No nie wiem.
My już wymyśliliśmy dużo, no.
Wiem. Nie, czy to było konieczne? Ja nie wiem.
Mógłbyś nam pomóc trochę.
Dobra kompozycja.
Jest, jest trochę, no.
No trochę. No i?
No i chuj.
No i chuj. No.
Nie no, możesz wziąć tą kompozycję ze sobą. My i tak opuszczamy to miejsce, bo my wyjeżdżamy stąd już.
Czemu?
Nie chcemy, żeby nam ktoś to ukradł.
A czemu nie chcecie tu do jutra spać?
Gdzie?
Nie ma tego namiotu.
Tu.
Zimno trochę.
Robaki, tego, taki survival trochę.
Gdzie tu masz robaki? No co?
No to kornik, krety, takie rzeczy.
Wiem, korniki strasznie szczypią. Korniki.
Albo Straż Miejska przyjdzie i co?
Nie mamy co jeść zresztą, no to...
Ile można jeść? Lepiej pić. I komponiować.
Liście będziesz wpierdalał. No, ja jak Chopin.
Lepiej pić i komponiować.
A co jak Straż Miejska przyjdzie?
A kto tam spod liści zauważy ubrać się jak ja?
Tak na wojskowo, żeby się wtopić w otoczenie.
Ja się zawsze wtapiam, jak nie tak to na czerwono.
A lubisz survival taki trochę?
Survival lubię.
Do Discovery i...
No, no.
Survival lubię, a ty lubisz survival?
No kurwa, całe życie na survivalu.
No i jakoś to nie jest strój do ucieczenia.
Bo teraz wiesz, tak muszę się odciąć od tego, żeby...
No bo on był w On był w kościele przed chwilą.
O, patrz ty.
Co to jest?
Nie wiem, czy to chłop, czy babka.
Taki pederasta.
Jakiś pederast. Chwila zdurniała po prostu. Co on tu idzie?
Mariusz gruby hajs wyczuwam z YouTube'a.
Ja też, ja też.
Subskrybujcie.
Bajka pierdolnie.
Przeprowadzam się?
A już tak spałeś tutaj?
Nie, nie, ja tu jestem u wuja.
A. W tym domu tutaj?
Tak. Nie, w tym, nie, nie, nie. Tu to się rozbija szyby.
O.
W tamtym, z tamtej strony. O kurwa.
No.